Części mszy świętej, a mianowicie będziemy mówili o, kanon, o kanonie mszy. Kanon jest to pojęcie, które oznacza coś stałego, więc jest to, powiedzmy, pewna modlitwa, która praktycznie na każdej mszy jest ta sama. Czasami z okazji święta są małe wtręty do tego dodawane, natomiast jest zasadniczo niczym się nie różniąca. I tutaj rzeczywiście będziemy mówili i trochę o samym kanonie, jak on wygląda, żeby pewne rzeczy przybliżyć, oczywiście bardzo ogólnie, i o tym, co tak naprawdę w tym momencie się wydarza. Więc to w czasie kanonu wydarza się najwznioślejszy moment mszy świętej, czyli przeistoczenie, czyli ten cud, który powoduje, że przestaje istnieć substancja chleba i przestaje istnieć substancja wina i w to miejsce pojawia się substancja ciała i krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa, który za nas ofiaruje się w mistyczny sposób, umiera, i tutaj mamy to wyrażone właśnie przez tą osobną konsekrację chleba i osobną konsekrację wina, czyli rozdzielenie ciała i krwi Pańskiej, ofiaruje się za nas Ojcu Niebieskiemu, i czyli jest to modlitwa najświętsza. Msza święta jest najwznioślejszą, najpotężniejszą modlitwą, jaka, jaka może być. Wszystkie nasze prywatne modlitwy oczywiście są bardzo ważne i potrzebne, ale to są, to jest nasz wysiłek, to jest nasze zajęcie, nasza, na, nasza, nasza praca duchowa. I oczywiście, jako że my jesteśmy, no, no cóż, no bardzo ograniczeni, tak? Z wieloma brakami, dlatego też te nasze modlitwy są często słabe, takie bez, bez wielkiej zasługi. Natomiast w momencie, kiedy jest msza święta, zwłaszcza kiedy jest odmawiany kanon, kiedy dokonuje się przeistoczenie, sam Pan nasz Jezus Chrystus, ofiarując się Ojcu Niebieskiemu, modli się za nas, otwiera się Jego przenajświętsze serce, z którego wypływają te wszystkie łaski, które są potrzebne dla całego rodzaju ludzkiego. I dlatego też jest to tak istotny moment i tak powinniśmy z największym skupieniem kanon mszy świętej przeżywać. Tutaj oczywiście każdy na różny sposób duchowo oczywiście się łączyć z tą modlitwą, czy to śledząc te teksty w mszaliku, w modlitewniku, czy też duchowo rozważając, modląc się stając z Matką Najświętszą pod krzyżem Pana Jezusa i wpatrując się w ten, w ten moment szczególny. Tu jest rzeczywiście ten, ta ofiara, ogień z nieba wstępuje i pochłania tą ofiarę, tak jak działo się to na górze Karmel, kiedy prorok Eliasz zgromadził tam naród żydowski, ażeby Żydzi się opowiedzieli po, który, po jednej ze stron, czy po stronie Boga Jahwe, czy też po stronie Baali. I wtedy oczywiście prorocy Baala wzywali swoich bożków, całe pół dnia kaleczyli się, błagali, ale nic niebo nie odpowiedziało. Natomiast kiedy Eliasz podszedł do ofiary, zabił cielca, położył mięso na drwach na ołtarzu, który sporządził, kazał otoczyć ołtarz wodą, polewać wielokrotnie ofiarę wodą, taka, żeby ta woda była w rowie dookoła, dookoła ołtarza, żeby nikt nie podejrzewał, że tu jest jakieś oszustwo. I błagał, i mimo że nie było ani chmurki na niebie, spadł ogień i pochłonął tą ofiarę, która była złożona dla, dla Pana Boga, dla Boga prawdziwego, dla Jahwe. Drodzy wierni, w czasie mszy świętej dzieje się właśnie taka rzecz. Tam, tam ta ofiara zapowiada tą tutaj ofiarę, która się dokonuje. Otóż zamiast cielca mamy baranka niepokalanego, a ten ogień, który wstępuje i pochłania, jest to Duch Święty, który najpierw wstąpił w łono dziewicy i tam utworzył ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa, czyli utworzył niejako materię tej ofiary. I mówi do nas święty Paweł w liście do Żydów, że w Duchu Świętym Chrystus złożył Ojcu ofiarę. Czyli Duch Święty teraz, kiedy wstępuje na ołtarz, to wstępuje na ten chleb i na to wino i przemienia ten chleb i to wino w ciało i krew Pana naszego Jezusa. Dlatego też pięknie mówi święty Efrem Syryjczyk, kiedy przyjmujemy ciało Pańskie, to przyjmujemy ogień Ducha Świętego. I tutaj to rzeczywiście jest ta bardzo, ten bardzo wzniosły moment i tak jak powiedziałem, ten moment już na wcześniejszej katechezie jest w rycie łacińskim zakrytym milczeniem. Ta modlitwa jest dla nas dostępna, kanon rzymski, ta bardzo stara modlitwa. Dlaczego stara, to być może jeszcze w trakcie tej katechezy powiem, co jest takim bardzo dobitnym świadectwem antyczności, wręcz można powiedzieć no, tych czasów właściwie apostolskich, kiedy te zręby tej modlitwy się pojawiają, ale to za chwilę.
Tam ta modlitwa jest zasłonięta milczeniem, tak jak na wschodzie zasłonięta albo zasłonami, albo, albo ikonostasem, tak ażeby ludzie mogli oczywiście śledzić te teksty w jakichś modlitewnikach, natomiast żeby pogrążyli się w tym, tym, tej zadumie, milczeniu i kontemplacji śmierci Pana naszego Jezusa Chrystusa, które, które się tutaj stają dla nas mistycznie obecne. I to rzeczywiście naprawdę wielu świętych, święta Teresa od Jezusa mówiła, my nie musimy zazdrościć tym, którzy żyli w czasach Pana Jezusa, którzy też mogli stać pod Jego krzyżem, bo wtedy byśmy być może pouciekali, tak jak wielu uczniów, wobec grozy tej ofiary, tej, tego realizmu okropnej, bolesnej śmierci, tej przelanej krwi, tej, tego zmasakrowanego ciała dla naszego zbawienia. Być może nie wytrzymalibyśmy tego i nie, i nie stanęlibyśmy pod krzyżem, natomiast to wszystko dzieje się tu dla nas obecnie. Dosłownie to wszystko jest tu w czasie, kiedy sprawowana jest msza święta. I to tak nawiasem rzecz ujmując, jeżeli sobie popatrzymy na te wszystkie ekscesy, które dzieją się na nowych mszach, to zadajmy sobie pytanie, czy ci, którzy dopuszczają się tych różnych nadużyć, jakichś tam powiedzmy cyrków, przebierania się za jakieś tam smoki, bałwany i tak dalej, jeżdżenia na rowerze po kościele, czy oni wierzą w to, że to jest moment, w którym godzina śmierci Chrystusowej staje się dla nas obecna? Tutaj też oczywiście w sukurs przychodzą nam te cuda eucharystyczne, te badania medyczne nad cudami eucharystycznymi, które pokazują, że to, to objawienie się tej, tej jakby ciała, tej tkanki ludzkiej jest to najczęściej, albo, albo być może i zawsze, mięsień sercowy człowieka w stanie agonalnym. Jakby po ludzku jakby to jest niemożliwe, to jest moment tak naprawdę, który się e, nie da się pobrać takiej tkanki, bo jak człowiek umiera, no to jest po prostu chwila, moment, e, ten stan agonalny. Pan Jezus nam jakby tutaj dla pokrzepienia naszej wiary w ofiarniczy charakter mszy świętej też w cudach eucharystycznych to potwierdza. Następnie, jeżeli chodzi o samą strukturę kanonu, on oczywiście podlega pewnemu, pewnemu rozwojowi. To nie jest tak, że święty Paweł, że święty Piotr usiadł i napisał dokładnie ten kanon, natomiast zręby, początki tego kanonu niewątpliwie pochodzą z czasów apostolskich.
Jest to jakby szereg modlitw połączonych w jedno i ten kanon zostaje bardzo szybko, już tak w takim stanie, jaki my go aktualnie znamy, zostaje uformowany już za czasów Grzegorza Wielkiego, ojca Kościoła, więc to są czasy jeszcze starożytne, kiedy, kiedy ta przyjmuje tę postać. I oczywiście jak pokrótce wygląda kanon mszalny. Chciałbym tutaj najpierw przytoczyć taki obraz, zapewne, i to bardziej na wschodzie, ale też i w bazylikach rzymskich, można zobaczyć często w kopule Chrystusa, który jest albo na krzyżu, albo na tronie, albo stojący. I z jednej strony stoi Najświętsza Maria Panna i szereg świętych, i z drugiej strony bardzo często stoi święty Jan Chrzciciel i kolejny szereg świętych. Więc to, co malarze czy też twórcy mozaik umieścili właśnie w tym obrazach, to to jest zawarte w kanonie mszalnym. W kanonie mszalnym w samym centrum jest przeistoczenie. Nie na początku, tylko w samym centrum kanonu jest przeistoczenie, czyli Chrystus staje się obecny na ołtarzu. Ale najpierw na początku jest pewien szereg świętych i ten szereg świętych, tak by powiedzielibyśmy po prawicy Chrystusowej, jakby na czele tego szeregu świętych stoi Najświętsza Maria Panna. Potem są święci apostołowie, męczennicy, co są święci generalnie z Kościoła Rzymskiego albo związani z Rzymem pierwszych dwóch wieków. Czyli to już jest dowód na bardzo antyczny charakter kanonu mszy świętej, który jest właśnie w tradycyjnej mszy świętej. Więc mamy ten, tutaj jakby Matka Boża prowadzi szereg apostołów i świętych z jednej strony, czy mamy apostołów, męczenników i wśród tych właśnie męczenników są generalnie biskupi, ale też i są świeccy jak Kosma i Damian, lekarze. I z drugiej strony, po już po konsekracji, jak sobie popatrzycie w mszaliku, to tam pierwszy święty, który jest wymieniany, jest Jan. I to nie jest Jan Apostoł, bo Jan Apostoł jest wymieniany tam przy Matce Bożej, natomiast to jest Jan Chrzciciel. To jest właśnie Jan Chrzciciel i później są tam Maciej Apostoł, Barnaba i tak dalej, i tak dalej. I znowu szereg świętych i tam się też pojawiają, pojawiają święte dziewice i męczennice. No Agata, Agnieszka, Cecylia, Anastazja.
które mamy tutaj jakby ten, to w formie modlitwy zawarte ten, to przedstawienia bardzo, bardzo często spotykane na wschodzie, które to, ta kompozycja się nazywa Deesis. Najczęściej widzimy tam Chrystusa na tronie, Matkę Bożą, świętego Jana Chrzciciela, ale oczywiście czasami jest tam szereg też innych, innych świętych. Więc widzimy tutaj jakby całe niebo. W kanonie mszy jest całe niebo, wszyscy święci. Kanon się zaczyna od modlitw za Kościół Święty. Modlimy się za Kościół, czyli modlimy się za papieża, za miejscowego biskupa i za wszystkich, którzy strzegą wiary katolickiej i apostolskiej na całym świecie. To jest pierwsza modlitwa. Uwaga, i potem następuje znowuż pewne takie jakby lustrzane odbicie. Z jednej strony na początku kanonu modlimy się za żywych. Matka Kościół otacza opieką wszystkie dzieci swoje, które tutaj na ziemi walczą o Królestwo Niebieskie. I dlatego też na początku jest memento za żywych. Kapłan w milczeniu e, wspomina też żywych, których Bogu poleca e, i, i dopiero potem się rozpoczyna właśnie ten szereg świętych. A po drugiej stronie, po konsekracji, będzie memento za zmarłych. Czyli wtedy wspominamy wszystkich zmarłych, którzy odeszli do Pana Boga, którzy, którzy są już tam w czyśćcu i potrzebują naszej modlitwy. Oczywiście się nie modlimy za świętych, ponieważ oni naszej modlitwy nie potrzebują, tylko wręcz przeciwnie, my tutaj potrzebujemy ich wsparcia modlitewnego. Po, przed konsekracją istnieje ta modlitwa Hanc Igitur, której oczywiście ludzie nie, w tym momencie nie zauważają. Jest dzwonek, a kapłan wyciąga w taki sposób ręce nad kielichem i nad hostią. Cóż oznacza ten gest? Jest to gest z liturgii Starego Testamentu, z ofiarniczej liturgii jeszcze ze świątyni jerozolimskiej. Gest ten polegał na utożsamieniu się kapłana, ofiarnika z ofiarą. Ofiara jest składana za nas. My w Starym Testamencie kapłani i też ci, którzy składali ofiarę, <clears throat> czyli przyprowadzali jakieś tam zwierzę, które było, miało być zabite i złożone na ofiarę Panu Bogu, zanim to zwierzę było zabite, wkładali na, na głowę tego zwierzęcia ręce kapłan i ci, którzy ofiarowali to zwierzę, niejako utożsamiając się, czy to, albo dając, że to w, w zastępstwie za nas jest składana ta ofiara. I ten gest, który tutaj przed konsekracją kapłan czyni, jest właśnie tym pewnym utożsamieniem się też, czy też zjednoczeniem z Chrystusem, czy też uznaniem tego, że Chrystus ofiaruje się teraz za nas.
Następnie chciałbym przejść jeszcze do jednej modlitwy, która się do dwóch modlitw, które są po konsekracji. Po konsekracji prosimy Pana Boga, najpierw wspominając e, śmierć e, Pana Jezusa, zmartwychwstanie, e, i potem prosimy o to, żeby ta ofiara była przyjęta tak, jak w Starym Testamencie były przyjęte ofiara Abla, Abrahama i Melchizedeka. Otóż te trzy figury to, że czasami na ołtarzach gdzieś są też przedstawiane, można zobaczyć gdzieś na ołtarzu, na przykład na dole takie trzy obrazy, ofiarę Abla, ofiarę Abrahama i ofiarę, ofiarę Melchizedeka. One to są ofiary, które zostały jakby wybrane jako pewnego rodzaju wzór, przykład tej prawdziwej ofiary, która, którą one zapowiadają. Czymże jest ofiara Abla? Abel był nazwany sprawiedliwym i krew, która była przelana, najpierw tego baranka, kiedy jakby intuicja jego wskazuje na Chrystusa, na ofiarę krwawą, czyli ofiaruje baranka, a potem z tą ofiarą ofiaruje swoje życie, ponieważ niegodziwy jego brat, którego ofiara nie została przyjęta, ten brat by symbolizował wszystkich nas, ludzi grzesznych, zabija swojego brata Abla. Oczywiście Abel nie jest tylko takim typem Chrystusa, jest obrazem Chrystusa, ale jest niedoskonałym obrazem. Dlatego też w Starym Testamencie ta krew Abla woła z ziemi o zemstę. I Bóg upomina się o tą krew. Natomiast krew Chrystusa woła o miłosierdzie. Przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Jest ta różnica. Następnie mamy ofiarę Abrahama. Jest to ofiara, która staje, jest bardzo, bardzo trudne doświadczenie, kiedy Abraham jest zmuszony do Pana, przez Pana Boga, żeby złożyć w ofierze swojego syna Izaaka. I to się według tradycji miało dokonać na wzgórzu świątynnym. Wtedy oczywiście nie było jeszcze, jeszcze świątyni, jest to, było to jakby puste wzgórze, góra Moria, ta skała, na której teraz jest meczet na skale w Jerozolimie. I tam Abraham miał się udać ze swoim synem i tam miał zbudować ołtarz i na tej skale miał swojego syna Bogu ofiarować. I tutaj oczywiście jest to taki przykład. Ten Abraham jest wzorem samego Ojca Niebieskiego, żebyśmy uświadomili, jak, jak ta ofiara ma wielką wartość, to cierpienia Abrahama są dla nas wyobrażalne, jak on musiał straszne cierpienia znosić, kiedy przygotowywał się do tej ofiary. Izaak jest, jest obrazem Chrystusa, bo ten Izaak niesie drwa, czyli drewno niesie na tą górę.
Ale oczywiście wiemy z Księgi Rodzaju, że nie doszło do zabicia Izaaka. Bóg powstrzymał w ostatniej chwili rękę Abrahama, nie pozwolił mu zabić, zabić swojego syna, bo symbolicznie posłał swojego jednorodzonego. W tym momencie jeszcze pod postacią baranka uwikłanego w zarośle. Ten baranek ma symbolizować tego prawdziwego baranka, który przyjdzie dopiero po tysiącleciach, czyli Pana naszego Jezusa Chrystusa. Czyli w zastępstwie za nas zostaje ofiarowany Boży Syn. I ofiara Melchizedeka jest to ofiara właśnie tajemniczego, tajemniczej postaci, ponieważ jest to król i kapłan Boga Najwyższego, który nie ma rodowodu. W Piśmie Świętym takie przypadki nie występują. My mamy oczywiście dowody osobiste i w ten sposób się legitymujemy, pokazujemy dowód osobisty i ludzie wiedzą, kim jesteśmy. Policja wie na przykład, kim jestem, tak? Mają o mnie wszelkie dane. Natomiast wtedy nie było dowodów osobistych, ale zawsze mówiono, że był ktoś, dawano jego imię i mówino, mówiono, że syn tego i tego. O Melchizedeku nie ma wzmianki o tym, ki, czyim on był synem, tylko że był królem Salemu, czyli królem pokoju i, i kapłanem Boga Najwyższego. I tenże Melchizedek wyszedł, ażeby złożyć Bogu ofiarę i tą ofiarą była, był, było chleb, był chleb i wino. I więc widzimy jakby wprost odwołanie się, czy też wskazanie na przyszłą ofiarę, która będzie składana na naszych ołtarzach, właśnie pod postacią chleba i wina. I teraz chciałbym powiedzieć o jeszcze jednym elemencie, który wskazuje na antyczność kanonu, na te czasy apostolskie. To jest modlitwa, którą kapłan odmawia pochylony, supplices te rogamus. I w tej modlitwie kapłan prosi, ażeby anioł z nieba zaniósł te dary przed oblicze majestatu Pana Boga, ażeby się stały dla nas, żeby na nas stąpiła łaska Boża. Drodzy wierni, otóż w czasach tych apostolskich słowo anioł jeszcze nie było wprost przypisane do duchów stworzonych, ale anioł, jak to sama etymologia tego słowa oznacza posłanego, czyli ktoś, kto jest posłany. I aniołem nazywano samego Pana naszego Jezusa Chrystusa, bo Ojciec Niebieski go posłał, i nazywany jest Duch Święty, którego posyła Ojciec i Syn na świat. I otóż liturgie wschodnie mają tak zwaną epiklezę. Po konsekracji, czyli po wypowiedzeniu słów ustanowienia, kapłani modlą się o to, ażeby Duch Święty stąpił na te dary. W liturgii łacińskiej na pozór tego nie ma.
Ale otóż tym aniołem, który ma podnieść te dary do nieba, co znaczy podnieść do nieba, jest właśnie Duch Święty. To nie chodzi o to, że bierze je z ołtarza i niesie gdzieś tam w przestrzeń, w kosmos. Tylko to, co jest materią, jeszcze tą taką przyziemną, działanie Ducha Świętego czyni godnym nieba. Czyli przeistoczenie, które dokonuje Duch Święty na ołtarzu, powoduje, że te dary jakby są wyrwane z tej przestrzeni tutaj doczesnej i podniesione do samego nieba. I dlatego też właśnie, mimo że ten Duch Święty nie jest nazwany wprost Duchem Świętym, tylko jest nazwany aniołem, czyli posłańcem, jest rzeczywiście w kanonie się pojawia i on tutaj jest tym działającym. A to jakby takie nazywanie Syna Bożego i Ducha Świętego zostało zaniechane stosunkowo szybko, bo to już tak w trzecim, czwartym wieku już ta terminologia się doprecyzowała i termin anioł został zarezerwowany generalnie do tych, dla tych wszystkich dziewięciu chórów niebieskich, natomiast Ducha Świętego i Syna Bożego raczej w teologii już ojcowie Kościoła później tak nie nazywali. Natomiast liturgia ma to do siebie, że konserwuje pewne rzeczy i one jakby dalej trwają, mimo że, dajmy na to tutaj język teologiczny gdzieś tam e, powoli się modyfikuje albo doprecyzowuje, to w liturgii wiele, e, wiele tych elementów jest przechowanych. I kanon kończy się tą doksologią per ipsum et cum ipso et in ipso, czyli właściwie przez Chrystusa, tak jak w, now, w nowym tłumaczeniu, w tym ipso, to przez Niego, w Nim i z Nim, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała. I wtedy udział jakby wiernych jest właśnie to, że ludzie odpowiadają amen, czy jakby pod tą modlitwą się podpisują, która jest po cichu wypowiadana przez kapłana. To kiedy kapłan na koniec śpiewa per omnia secula seculorum, po tej doksologii, małym podniesieniu, wtedy niejako my wszyscy wyrażamy też to, że nasz, jakby nasz podpis składamy pod tą modlitwą, tymi wszystkimi prośbami, które tam są w tym kanonie mszalnym złożone. Oczywiście zachęcam jako pracę domową do tego, żeby sięgnąć sobie do mszalików, do modlitewników. Kanon mszalny jest dla nas dostępny i żeby sobie na spokojnie to przeczytać. Oczywiście znamy to, wszyscy żeśmy to nie jeden raz czytali, ale warto co jakiś czas do tego tekstu sięgnąć, rozważyć go, przeczytać, odświeżyć sobie te treści, które, które, o które się modlimy w czasie każdej mszy świętej.